Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wraz z Wami chcę się przygotować do przeżywania Niedzieli Chrztu Pańskiego. Jest to niedziela, która zamyka okres Bożego Narodzenia. Od poniedziałku rozpoczyna się okres zwykły w Kościele. Jezus świadomie podejmuje w ten sposób działalność publiczną, określa się w działalności publicznej, przychodzi do Jana przyjąć chrzest pokuty. Nie wyznaje grzechów, bo przecież jest bezwinny, ale te, to zanurzenie w wodach Jordanu jest znamienne, bardzo mocne. Jezus daje wodzie moc uświęcania. Słychać głos Ojca, który mówi o więzi z Synem. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, objawia się Duch Święty. A więc mamy objawienie Trójjedynego Boga. Jezus daje wodzie moc uświęcenia, a więc przypominamy sobie swój chrzest, swoje obmycie, odrodzenie, oświecenie w Duchu Świętym przez sakrament chrztu. To szczególny dzień, kiedy dziękujemy za ten dar. Myślę, że Niedziela Chrztu Pańskiego przypomina nam wszystkim o tożsamości, kim jestem. Zaprasza do wiary, zaprasza do tego, by tę wiarę pogłębić, by pewne rzeczy przeanalizować, przemyśleć. Wiecie, że gdy cnoty nie rozwijamy, one jakoś stygną. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby pod swoim adresem usłyszeć: jesteś moim synem umiłowanym, jesteś moją córką umiłowaną. Co to dla mnie znaczy? Co to znaczy, że jestem dzieckiem Bożym? Co to znaczy, że jestem chrześcijaninem? Jak głęboka i piękna może być tożsamość chrześcijańska, która sprowadza łaskę Bożą na ziemię, skoro zaprasza Boga działającego tutaj na ziemi. Gdy czytamy Ewangelię, widzimy, jak Jezus, chcąc się objawić ludziom, wymaga wiary. Wiary, która motywuje go do działania, zaprasza go do działania. Bóg proponuje, Bóg zaprasza, Bóg nie wymusza. Wiara jest odpowiedzią. I wielokrotnie słyszymy: niech ci się stanie, jak wierzysz. Chciejmy pogłębić wiarę, chciejmy pomodlić się o wiarę. Chciejmy pytać się, czy ta wiara podoba się Panu Bogu. Co mógłbym zrobić, żeby moja wiara była pogłębiona, piękniejsza, lepsza? Wiara mówi o realności Boga, o tym, że Bóg jest, o tym, że Go kochamy, że Go cenimy. To pierwsze podstawowe pytanie, czy rzeczywiście Bóg jest na pierwszym miejscu? Czy postawimy Boga na pierwszym miejscu? Zwłaszcza dzisiaj w dobie komórek, internetu, różnych ciekawostek, zainteresowań, a także w kontekście no, <laughs> grzeszności, w którą jesteśmy wplątani, wciąż jest to pytanie, czy Bóg jest na pierwszym miejscu? Czy mam czyste serce, czy mam prawe sumienie?
Wiara z kolei zaprasza nas do większej miłości, do miłowania. Chrześcijanin bez miłości jest nieprzekonywujący. Pomyślcie o, o kimś, kto może głęboko uważa, jestem wierzący, jestem, ale jak najbardziej, to robię, tamto robię, wypełniam uczynki, praktyki, a w nim nie ma miłości. Jest nieprzekonywujący. Wiara od razu pokazuje nam innych, pokazuje nam horyzonty innych ludzi, cierpienia, kłopoty, problemy. Zapomnij o sobie, zajmij się innymi. W scenie, którą rozważamy, bardzo mi się podoba Jan Chrzciciel. On wciąż mnie zdumiewa. Przede wszystkim pokorą, przede wszystkim uniżeniem. Wielu uważało, ty jesteś Mesjaszem, ty jesteś Mesjaszem. Nie, nie jestem Mesjaszem, nie jestem prorokiem. Jam głos wołający na pustyni. Piękne są słowa Jana Chrzciciela, Ewangelia Marka, pierwszy rozdział, wiersze siedem jedenaście, że nie jest godzien schylić się i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Piękne wyrażenie pokory, ale też piękne wyrażenie wiary, gdzie ja staję się coraz mniejszy, coraz skromniejszy, pokorniejszy, nawet bym powiedział niewydolny, niewydolny. Przypominam sobie słowa Jezusa, beze mnie nic nie możecie uczynić. Ja jestem niewydolny. A to z kolei zaprasza Boga działającego, Boga przychodzącego. On chrzcić nas będzie Duchem Świętym. W tej scenie wciąż jesteśmy zaproszeni, aby wołać o Ducha Świętego. Od sakramentu chrztu przez bierzmowanie mamy obdarowanie w Duchu Świętym. To także rozwijajmy. Pytajmy się o cnoty, pytajmy się o zalety, pytajmy się, jakie dobro jest w nas i, i to dobro rozwijajmy. To jest działanie Ducha Świętego w nas od sakramentu chrztu. Przypominam, że od sakramentu chrztu każdy świecki ma urząd wynikający z sakramentu chrztu. Kapłański, prorocki, królewski. To znowu jest ten wymiar godności, tożsamości, o której mówiłem. Kochani, życzę wam postawienia Chrystusa na pierwszym miejscu. Autentycznego oddzielenia balastów, jakichś drugorzędnych spraw, trzeciorzędnych spraw, które jakoś nas zacieśniają, które nas jakoś zakleszczają. Postawmy Chrystusa na pierwszym miejscu, zwłaszcza myślę o częstej spowiedzi, o umiłowaniu Eucharystii. Nie przyzwyczajajmy się do komputerów, internetu, wiem, że się powtarzam, ale myślę, że to jest ważne, nie przyzwyczajać się, bo myślę, że to zagubi wiarę. Trudno jest uczestniczyć we mszy świętej z jakimś takim namaszczeniem. I rzeczywiście no, życzmy sobie tej miłości. Miłości, która jest owocem Ducha Świętego działającego w nas.
Zapraszam w środę na słuchanie kolejnej katechezy o godzinie dwudziestej. Zapraszam także do kościoła parafialnego w Głogówku. Kto, kto mnie słyszy z Głogówka, jest szczęśliwy, bo w kościele parafialnym jest bardzo piękny motyw sceny, o której mówimy, chrztu Jezusa w Jordanie. Widzimy tę scenę nieco po lewej stronie, patrząc na prezbiterium. U góry jest ta scena, jak Jan yy, obmywa Jezusa, yy, objawia się Trójca Święta. W środku motyw grzechu pierworodnego. Przypominamy sobie, że chrzest gładzi grzech pierworodny, a poniżej chrzcielnica. Więc piękny motyw chrzcielnicy. Dziś i jutro, czy w najbliższym czasie ci, którzy są z Głogówka, a wejdą do kościoła parafialnego, mogą tę scenę tak pięknie podziwiać. Dobrego czasu życzę, pokoju, Bożej miłości, pogłębienia wiary. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.